Okej, witam was. Jest to, e, będzie to czwarty odcinek. Nagrywam go tego samego dnia, co trzeci. E, w sumie to stwierdziłem, że nagrywa, nagrywam za krótko te filmiki e, i że po prostu będę wrzucał e, dwa odcinki jednego dnia. Znaczy mam nadzieję, że mi się tak uda to po prostu zrobić. Nie jestem pewien. E, wielu graczy, znaczy wielu graczy, e, znajomych, którzy oglądają te odcinki, prosi, e, prosiło mnie, żebym wrzucił mm, w opisie po prostu modyfikacje, na których gram, i na pewno to zrobię. I, i cóż, to chyba było tyle. Aha, no tak, obiecałem wam, że w tym odcinku pójdę do kopalni. Mieliście mi przypomnieć, że e, o tych, o pochodniach. Nie zapomniałem o tym, pamiętam, tylko że do kopalni nie pójdę. Chociaż może pójdę. W planach mam na razie powalczyć sobie trochę z mobami, bo jest nudno, jak po prostu latami zbieram drewno. Yy, więc myślę, że w tym odcinku po prostu wezmę się trochę za mob. Tak, no to wczytajmy sobie nasz świat, mała przygoda. Mhm. Aha, i gdybyście chcieli, żebym grał na jakichś teksturach, to proszę piszcie do mnie. Ja na pewno to wezmę pod uwagę i jeżeli będzie jakiś fajny pomysł na teksturę, to na pewno yy, tej tekstury użyję. I co? Chcę się wybrać w tej chwili do kopalni. Nie wiem jeszcze, jak mi to wyjdzie. Tak, nasze ziemniaczki. Całe cztery ziemniaczki. Nie no, z czterema to nie pójdziemy. Czy ja robiłem patyki? Nie, nie robiłem patyków. Chyba. Albo jestem ślepy. Nie, chyba nie robiłem. Weźmy sobie węgiel, nasz kochany. Yy, trochę pochodni jeszcze. Zrobię sobie cztery pochodni. No, mamy trzydzieści pięć pochodni. Także możemy się wybrać. A na pewno węgla nam nie braknie w tej kopalni. Myślę, że tak z piętnaście pochodni. piętnaście. Tak, myślę, że przyzwoita ilość. No, siódmy level. Nie chciałbym go stracić w tej kopalni, ale w sumie i tak na nic mi on, bo... Ciemnia się? Ciemnia się, ciemnia się. Na nic mi on, gdyż nie mam enchanting table. Kiedy będę miał, to pewnie wtedy dopiero skorzystam. Mój ósmy level sobie zużyję wtedy. Tak, niestety teraz będzie tutaj dużo mobów, tych zmutowanych, których ja bardzo nie lubię. Bo inaczej bardzo się ich boję, tak, ja się boję zmutowanych mobów. Zmutowane moby są kozackie po prostu. Ich obrażenia to jest jakaś masakra. Zresztą nasza zbroja, jak widzicie, jest po prostu tak epicka, że nic się nie rozwali. Oczywiście żartuję, cześć. Ty do mnie nic nie masz? To dobrze. No, jak widzicie, niedźwiedź do nas nic nie ma, więc możemy go zostawić w spokoju. A tymczasem zejdziemy sobie do kanionu. Uuu, jest żelazo! Nasze pierwsze żelazo! Znaczy, drugie w sumie, jeżeli nie liczyć zbrojki. Yy, waypoints add.
No, tak sobie go nazwę. Żelazo. Wykopmy sobie zatem to żelazo. O, patrzcie ile żelaza. Będzie mieczyk, będzie mieczyk. Nie no, dobra, żartuję. Najpierw sobie kilof, dopiero później się wezmę za jakiś mieczyk. Yy, zależy mi bardziej na surowcach. Yy, a z, jak już mamy żelazny kilof, to możemy wykopać diaksy. A, diaksami nie pogardzę. Cześć koniu, witaj koniu. Witam ciebie. Węgiel jest, żelazo jest. Mm, jak skopię żelazo, to pewnie będę chciał je odłożyć do domu. Bo tak, to jest moje pierwsze żelazo, pierwsze zdobyte własnoręcznie żelazo. Tak, jest. Będę chciał je odłożyć do swojego domku, z pewnością, do mojej kochanej skrzyni. Czy... Pozwólcie, że stąd ucieknę, bo nie jestem pewien, co to jest. To jest czarny koń, to jest czarny plastik. Tak, to jest mob, aż się go boję. Może niepotrzebnie, bo H P nie ma dużo, ale zastanawiam się, jaki ma damage. Są dwa tu te konie, to jest pewnie horse mob. Jak tu pisze, horse mob. Ten koń mnie... Slime w ogóle! Nie lubię slime'ów, slime mnie denerwują, ale slime balami nie pogardzę. Ile expa, ile expa, dobra, niedużo. Yy, o, no i widzicie, już mamy coś ciekawego. Zawsze to coś lepszego niż zbieranie skóry z koni i ze świń. Yy, Boże, z krów. Tak, skóra ze świni. Z pewnością. Yy, nie chciałbym tego stracić. Yy, może wyda wam się, że zbyt się troszczę o to, co mam, że to po prostu przesadzam, ale wolałbym tego, co mam na razie nie stracić. Ile mamy? Już dziesięć żelaza. Prawie ustawimy sobie na przetapianie. Co się dzieje? Co się dzieje? Ten skorpion się na nas nie rzuci, mam nadzieję. Będzie taki miły. Yy, tak sobie zrobimy. Chyba czas na kolejny upgrade do naszej zbrojki. Nie planuję dłuższego wyjścia, więc osiem ziemniaczków wystarczy. Kolejny upgrade. Budki? Czy budki? Tak, budki, budki, budki. Jeszcze raz budki. Budki. Mamy budki. Yy, z tej skóry chyba można zrobić normalną skórę. Z tej albo z której? Jak się uda? Nie, nie uda się. A czy tak się uda? Tak się da? No, tak się nie da. A! Szkoda. To z tej drugiej się dało. Yy, na wszelki wypadek. Jakby się trzeba było podbudować, czy taki tam. No i widzicie, kolejny upgrade do naszej zbroi. Wyglądamy naprawdę kozacko. Jak na początek. Yy, ha, kozacko by wyglądało, jakbym miał skina, ale nie mam. Cóż. Lecimy sobie. W sumie mógłbym sobie zamienić jakiś ten, yy, mojego czara, ale to w sumie nic nie da. Poczekam, kupię Minecrafta oryginalnego. Nie śpieszy mi się. Yy, co? Tego żelaza jest tu więcej, ale jego już nie będę odnosił.
Zajmie mi to zbyt dużo czasu, a kręcę krótkie odcinki, więc no tak. Jak zwykle, więc skoro kręcę krótkie odcinki, to muszą być takie bardziej z akcją, prawda, żeby coś się w nich działo, nie żebym przynudzał, tak jak to było we wcześniejszych. Mam nadzieję, że ten będzie już lepszy. Wykopmy sobie ten węgiel, bo z niego leci exp. Exp mi nic nie da na razie, ale fajnie wygląda, jak mamy dziewiąty level, prawda? <clears throat> Cóż, w tej serii, w tych naszych czterech odcinkach, to jest czwarty, jeszcze ani raz nie dednąłem. Mam nadzieję, że tak się to będzie trzymać dalej. Nie chciałbym dednąć. Dziesiąty level, proszę bardzo. Eee, ile tego węgla tu jest? Zostawię go na trochę. Trochę tutaj, żeby go całego nie kopać. I co to jest? Nie wnikam. Yy, mięso. Spodziewam się mobków. Żelazo, żelazo, węgiel. Wszystko, czego dusza zapragnie. No i popatrzcie, ja się tak nastawiłem, że to będzie jakaś taka wielka kopalnia. A nie, jeszcze coś tutaj jest. No i patrzcie, ile żelaza. Na sam początek to dobrze, wykopię je całe. Tamto i to żelazo. Dużo jak na pierwszy raz taki w kopalni. To dość sporo tego żelaza. A że jest i węgiel, to będzie jak przetapiać. Nakopmy tego żelaza po prostu. Zabierzmy je sobie później. Tam było? Nie, tam nie było. A! Gdzie ja idę? Gdzie ja idę? Powstrzymajcie mnie. Weźmy sobie węgla. Tam się coś zabija, tam się coś zabija. Widzę to na moim damage indicatorze. Czy to jest duch jakiś? Nie. Zobaczmy, co z tego dropnie. To mnie atakuje. To mnie w ogóle atakuje. Ojej! Jezus Maria! Już wiem, co to jest. Ach! Niedźwiadek polarny? Chyba tak. Boję się, że będzie ich tu więcej. Mogłem się tego spodziewać. Jezus Maria! Ale by było chamsko, gdyby mnie coś takiego dednęło, nie? Nie no, spieprzam do domku. Co to w ogóle było i dlaczego mnie to atakowało? Czy to jest jak, jakieś, jakoś tak wrogo do nas nastawione? Dlaczego to mnie zaatakowało? Powiedzcie mi. To było niemiłe. Pozbierajmy sobie troszkę. Nie, co, a nie no, w sumie to co wyrosło możemy zebrać. No, to chyba nawet nie wyrosło, ale dobra. Eee, tak, chyba teraz mamy tą skórę, którą można zamienić tak, idealnie. Można zamienić i tak, takim cudownym, e, że tak powiem, e, Że tak powiem, nie wiem co powiem. Cudownym trafem zrobimy sobie hełm. Nasz kochany hełm. Proszę bardzo. I nasza full zbrojka skórzana z takimi fajnymi leksami, spodniami. Yy, nasze żelazo. Widzicie? Przetopiło się całe. Mamy dziesięć żelaza. Trzeba będzie zainwestować w lepsze itemy. Hmm, nie wiem ile nagrywam w sumie. Nawet nie patrzyłem ile zostało. Zobaczę sobie, bo chyba minutnik włączyłem. E, nie włączyłem. Po co ja włączam ten minutnik? Nagra się ile się nagra. No. O! Pewnie słyszycie. Mam nadzieję, że nie słyszycie, ale pewnie słyszycie mimo wszystko. Wbił tu mój kot, mój kochany kot. Ale nie będę go z wami zapoznawał. Siedź sobie tam, gdyż jego imię jest tragiczne. Od razu mówię, nie ja je wymyślałem, tylko moja mama. Yy, <laughs> tak, jak po tym, że usłyszeliście, że moja mama wymyślała, więc domyślacie się, że jest tragiczne. Więc nie będę go tu wymawiał. Sam się go boję. No ale dobrze. Zabijmy sobie kilka krów. Teraz skóra się już nie przyda, bo mamy całą zbroję. No ale na kiedyś, bo podejrzewam, że dednę jeszcze. Na pewno dednę. Cojżeż! Się chce dednąć. Więc skóra na pewno się przyda. Niech krówki sobie siedzą, owce niech sobie siedzą, wszystko niech sobie siedzi, ładnie żyje. Wszystko ładnie, pięknie. Moje ustawienia graficzne, to jeszcze chciałem sprawdzić. Eee, gładkie oświetlenie. A to co jest? Gładkie oświetlenie. Może to coś pomoże do mojej jakości nagrywania. Ten wąż mnie atakuje? Ten wąż mnie atakuje! Dawaj jajo! Dziękuję. Ten wąż mnie zaatakował, jak sami widzieliście. Nie lubię węży. Wążów. Tak, to jest wąż przez N S. Eee, co my moglibyśmy tutaj zrobić? Moje żelazo, moje żelazo, moje żelazo. Jest moje żelazo. Nie! Skoro już się pali. I takim cudem mamy dwadzieścia żelaza. Widzicie, jak miło? Co możemy sobie z tego żelaza zrobić? No jak co? Kilof, miecz, inne przydatne itemy. Yy, skoro mamy już dwadzieścia żelaza, to może moglibyśmy ubrać naszą żelazną zbrojkę. Albo w sumie nie, na razie nie. Planowałem budować naszą chatę, znaczy moją chatę, no w sumie, no tak, naszą. I chciałem sobie ją strzelić gdzieś w tych okolicach, żeby nie była zbyt daleko od tej wioski. Tylko jeszcze do końca nie wiem gdzie, dlatego planuję się ro-, rozejrzeć. Myślałem, żeby była w miejscu takowym, gdzie byłby dostęp do wody.
Ale o, jest dostęp do wody. Budujemy! Nie no, żartuję. O, gdzieś tutaj może. W tych rejonach sobie bym postawił taki domek. W kształcie litery L będzie. Takie najbardziej mi się podobają. Nie będzie miał na razie piętra. Znaczy się ja tak wybiegam w przyszłość. Yy, na razie nie będzie miał piętra, a dopiero później zbudujemy. I co? I napiszcie mi w komentarzach, czy chcielibyście, abym nagrywał yy, yy, let's play z innych gier. Chodzi mi po głowie na razie Wiedźmin dwa. Chociaż nie wiem, jak tam wyjdzie z grafiką, nie? Jak przy moim komputerze to yy, no. Nie będzie zbyt ciekawa pewnie. O! Co chcesz? Yy, czy chleby za szmaragda? W życiu! I co? Ściemnia się, więc zakończymy nasz odcinek yy, w naszej nowej zbroi. Kolejny villager. No cóż, witam was. Przywitam was gorąco. Albo zobaczmy, co ten drugi sprzedaje. A, zawsze się na tym łapię. Villagery, villagery. No, no, dioksowe nogawice. Jak epicko. Dobrze, w takim razie zakończmy nasz odcinek. Yy, pewnie był krótszy niż tamten, ale ważne, że był. No to komentujcie, oceniajcie, róbcie co chcecie, nie spamujcie. No i to w sumie tyle. Cześć!